Cześć, jestem Nadia. Dzisiaj zaczynam nowy odcinek z moim misiem, który y, poznaliście w go ostatnim odcinku.
Cześć!
Dzisiaj y, będziemy oglądać, y, jaki oglądać, kochani. Będziemy y, robić Andrzejkowe y, takie, tak, wróżby, misiu.
Wróżby!
Bo dzisiaj są.
Andrzejki.
Ua!
To let's go!
Ja. Okej, kochani, y, nasza pierwsza wróżba to będzie
Przelewanie wosku przez...
przez dziurkę od klucza.
Tak, i będzie ten wosk wpływał do wody i wtedy zobaczymy, co będzie naszą wróżbą.
Tak?
Dawaj, Nadia, przelewaj.
O, bałwan.
Mm.
Bałwan.
O, rzeczywiście to jest bałwan. Pewnie będzie dużo śniegu i będziesz lepiła bałwana.
Tak.
Ale fajnie. Szkoda, że ja nie mogę wychodzić na śnieg.
Trzeba zmuchnąć świeczkę.
I teraz ja będę przelewał.
Tak.
Let's go!
Co to jest?
Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy, jak y, trochę się s- stężnieje. Wtedy zobaczymy, co to jest za dziwactwo. O! Nadzia ewidentnie ma bałwanka, ale ja? Hmm, myślisz, że to jest płatek śniegu, to takie chudsze?
To?
No, o, zalałaś mi!
No pewno. Sorki.
Y, pewnie będę lepił może bałwana z tobą.
Okej.
A tutaj?
To jesteś ty z Michasią. Może.
Że pozna panią misię?
Tak?
O matko! A wy, widzowie, co tam widzicie? Dajcie znać w komentarzach. Mamy nadzieję, że to się spełni.
Mamy nadzieję, że to się spełni. I teraz będzie druga wróżba.
I zobaczymy co, jak będzie miał na imię twój.
Bo chłopak narzeczony.
A, Nadia, to tylko o chłopakach myślisz, co?
No i ty też, bo ty będziesz chyba miał chłopaka. Czy tam dziewczynę chyba. I, y, y, jak to się nazywa?
Teraz będziemy potrzebować świeczkę, kartki z imionami, a te imiona piszemy cytryną. Muszą być napisane na przykład wykałaczką, nabieramy sok z cytryny i piszemy imiona. Tak?
Tak.
Dobra, to zaczynamy.
Tak. Który y, losujesz?
E, ja biorę to. Uh.
Dobra, a ja to.
Teraz zobaczymy, jakie ma Nadia imię.
Tak.
Opalamy kartkę nad świeczką i powinno się pokazać. Niżej trochę chyba trzeba.
C. Nie umiem tego przeczytać.
No ja też nie widzę. Niżej.
Czesio!
Czesio!
<laughs> Nadzia będzie miała chłopaka o imieniu Czesio.
Oj.
Fiona.
Kochani, ja będę miała Czesia, a ja będę...
Ja będę miał Fiona.
Tak, pionę z Shreka.
Co? Tak, jaką Fionę z Shreka? Ładną moją piękną Fionę będę miał. Och, ona będzie taka piękna.
To co? Pora na kolejną wróżbę.
Tak.
Tak.
Będziemy zdejmować buty i kto pierwszy zdejmie buta, ten będzie miał pierwszy ślub.
Co?
Tak, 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 tak.
Nie! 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 Słuchajcie widzowie. Zdejmujemy buty i ustawiamy aż do drzwi. I kto, kogo but będzie dotykał drzwi, ten pierwszy wyjdzie za mąż! Będę pierwszy z moją Fioną! Woo! Woo! O, mój but. A ty Nadia no ściągaj buta. O.
Ja, misiu, ja, misiu, ja, misiu, ja, misiu, ja, misiu, ja, misiu, ja, ja, ja.
Czyli kto?
Ej, to było oszustwo!
Nie.
Oszustwo!
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Nie! Teraz jest pomożemy troszkę aplikacją.
I teraz ja będę nagrywał, Nadia mi pozwoliła!
Tak. Misiu, zasłaniasz kamerę.
O, o, sorry! Dobra, lecimy teraz. Tutaj mamy już quiz andrzejkowy jakiś chyba, tak?
Tak. Więc czytaj, bo ja tak średnio umiem.
Okej, wróżby andrzejkowe to wspaniała zabawa, ale pamiętajcie, aby podchodzić do tego z przymrużeniem oka. A teraz pogoń za magią. Chłopacy gonią wiedźmę, a dziewczynki kota. To co? Co ty jesteś?
Dziewczynka.
No to co musisz?
Kota gonić, a my nie mamy w domu kota.
No to... Ej, ale to tu na ekranie, Nadia, klikaj.
Aha, no to.
O, no to klikaj myszką.
O, kotek.
Dobra, tutaj mamy drugą szansę z imieniem. Zobacz, jakie imię będzie dla twojego chłopaka.
Okej, to ja daję to.
To klikaj. Marcel!
Nie, najgorsze imię!
Dobra, teraz mamy kolejny, kolejne zadanie Andrzejkowe. Musisz, Nadia, trzy razy rzucić kostką i później zobaczymy e, suma, co to znaczy. Dawaj, rzucaj, Nadzia.
Okej. One. To będzie sześć.
Sześć, jeszcze raz.
Pięć,
Pięć, czyli jedenaście.
sześć.
Sześć.
Uważaj, ktoś ci może podwinąć nogę.
Nadia, chodź po wodę!
Nadia, teraz musisz wylosować kolor, żeby mieć wróżbę.
Okej, niebieski mój ulubiony, więc ja chcę.
Dawaj. Pilnuj swoich rzeczy, bo w powietrzu czai się zguba.
Co to zguba?
Hmm, widzowie, a wy wiecie? Dajcie znać w komentarzach.
Teraz, kochani, kubeczki, a teraz może jakiś inny kolor, na przykład żółty. O, klocek Lego.
Klocki Lego. Lubisz budować z Lego, co nie?
Kochani, kochani, zobaczcie, co tu jest napisane.
Klocek? Hmm, nowe zabawki.
Od Mikołaja!
O matko, ale jesteś farciara!
Kochani, kochani, będę też nagrywała nowy odcinek ze świąt za niedługo, bo już blisko święta.
Hej kochani, teraz bierzemy nitkę, przewlekamy przez obrączkę i musimy wziąć pra- lewą rękę do góry i przez palce trzy razy przełożyć od kciuka.
Jeden, dwa, trzy.
I teraz rękę pod spód i poczekamy aż się ustabilizuje. Dziewczynka!
Jej!
Wow, Nadzia będzie miała dziewczynkę, bo właśnie o to chodziło w tej wróżbie.
Ona będzie chyba bardzo zakręcona, to jak Nadusia.
A, cała Nadia.
Kochani, jeśli wam się podobało, za... Kochani, coś mi nie wyszło.
Jeszcze raz.
Tak, jeśli wam się podobało, zostawiacie łapki w górę i do zobaczenia do kolejnego filmiku. Pa!
Pa!